My myślę, że dzisiaj kolega na ten temat trochę mówił, czyli rozwiązanie już w oparciu o taką nową detekcję jak kamery z deep learningiem, które rzeczywiście mają możliwość przy współpracy z rozwiązaniami CITS, a więc tą komunikacją między infrastrukturą a pojazdem, a informować o zagrożeniach w tych trudnych, niebezpiecznych miejscach. I to jest jeden z takich bardzo istotnych elementów, no bo znajomość przepisów od strony rowerzystów w tym zakresie rzeczywiście jest, powiedziałbym, niezadowalająca dzisiaj, więc trzeba ich rzeczywiście w tym zakresie wspierać. Drugi element niezmiernie istotny to jest to, co stosujemy dzisiaj w Warszawie, a to jest wykorzystywanie chociażby totemów rowerowych, a więc przekazywanie na bieżąco tej informacji, z jaką prędkością warto się poruszać, a żeby na skrzyżowania wjeżdżać w miarę bezkolizyjny sposób, bo to też jest element, który chroni tak naprawdę w ostatecznym rozrachunku rowerzystów. Dla mnie to jest chyba dzisiaj najważniejsze spotkanie branżowe, jakie się odbywa. A ta możliwość wymiany informacji między biznesem, samorządem i pozostałymi instytucjami, pokazującym kierunki rozwoju, oczekiwania i to, co my jako biznes jesteśmy w stanie oferować, to chyba najlepsza droga do tego, żebyśmy czynili dalszy postęp, jeśli chodzi o nasze miasto.